Jak to, Mates, oceniasz po mapie, ten nasz checkpoint?
Eee, no dobrze, to jest trochę kiepska widoczność na pojazdy, które przyjeżdżają z daleka.
Mm.
No i jest ta też dróżka, którą można prawie że kompletnie ominąć.
<laughs> No tak.
O, mamy to i to ja.
<laughs> Mamy też ognisko got- przygotowałem do rozpalenia.
Świetnie. A to jest nasze?
Yy, to i to i nasz jest. No właśnie widzę.
A ten czerwony co, co robi?
Uważaj, Bartek, bo cię przejedzie.
Uważaj.
Uważaj, uważaj.
Bądź świadom czerwonego.
<laughs> O kurde.
Ja pierdolę.
Ale ja pierdolę.
No, akurat tak uciekałeś, jak on skręcał, ty.
Widzicie mnie? <laughs>
Ja pierdolę. O, zobacz, Mates. Można skorzystać z tego kibla.
Tak?
<laughs>
Nie gadaj. Ale to już wiem, jak ktoś będzie musiał odejść od klawiatury, to gdzie, <laughs> gdzie go zostawimy?
Ah. Ah. O, od, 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 tak, od, od razu lepiej. Papier jest wszystko, nie? Także spoko. Ognisko potem sobie rozpalimy. No.
No ale będzie grilla.
No, no, no.
Bo Boże, naprawdę da się je rozpalić?
Coś? I ciężarówka.
Tak. Chcę, da się je rozpalić.
Olej, zapierdala.
No, bo golfa ma, no to zapierdala. <laughs> Spoko, cywil. Czysto. No, kurwa, jakie duże dziki, zobacz. Koło Bartka przeszedł. Bartek dał się zajść przez dzika.
Blisko mnie.
<laughs> Bartek dał się zajść przez dzika. <laughs> Nie zauważył go.
To ja jestem tutaj.
A, to ty jesteś! Bo zawsze tam Bartek stał. A widzisz dzika?
Tak. No widziałem dzika. Screenshota bym mu zrobił. Ciekawe, czy ucieknie ode mnie.
Ma, spierdala. Jak ci...
A.
<laughs> Fajnie kica. <laughs> O!
O, oj, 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 oj.
A, przekasował ich. Krowa? Myśleli, że koleś wysiadł, ta?
Myślałem, że chodzi, a to krowa chodzi.
No nie wiem, zatrzymał się tam, ale nie wysiadł, nie?
Nie, nie wysiadł.
To może jeden z was niech przepchnie ułazem tę Skodę z przejścia.
Bartek, chcesz?
Obojętnie.
Tutaj nie... Co?
Obojętnie mi.
Mhm. Dobra, to ty, Bartek, przestaw ten, a ty, Mates, idź tam zobacz tego kolesia, czy zostawił ten samochód, czy nie, co stoi tam w kanionie.
Dobra, lecę do niego. Ale pierdzielnął teraz ten czerwony w żół- w zielony.
No, to ten, no ten z tego golfa. <laughs> A ty, Mates, właśnie sprawdź, sprawdź yy, tą furę, nie?
Dobra, lecę do niego.
Czy jest tam koleś, czy, czy nie ma?
O! Odjeżdża ode mnie, kurna.
Odjeżdża?
Tak, jak podszedłem, to odszedł.
Może... To zatrzymaj go, zatrzymaj go!
Ma broń! Ma broń!
Co?
Uzbrojony! Uzbrojony był koleś. Wyszedł z kałachem i go zastrzeliłem.
Wyszedł z kałachem?
Tak.
Z czego wyszedł?
Z dostawczaka.
Dobra, my to, my to z Matezem sprawdzimy, ty Bartek tam pilnuj przejścia. Ale wyskoczył na ciebie nagle?
No, strzeliłem mu w oponę i wtedy wyskoczył z kałachem.
No, no.
Jest pod, pod wozem teraz jest.
No.
Nie ma więcej pasażerów.
Nie ma, nie ma. Nie wiem, sprawdź jeszcze, czy czegoś nie ma w samochodzie, nie?
Zobaczmy, co to jest. Wyposażenie po prostu wybrać? Tak.
Tak, tak, tak. Ja się tak sprawdza. Czysto?
Mm, ma na kipie trzynaście kałachów, piętnaście makarowych i magazynki do nich.
A, no to chyba wiemy, dlaczego, dlaczego zaczął spierdzielać.
Czyli to był przemytnik.
Tak, to...
O, dziwnie.
Skurczysyn.
Co?
Dobrze, że go wyczaiłeś, Kamil, bo ja bym go przepuścił.
Znaczy wiesz, dziwnie się zachowywał.
Kurna, ja pierdzielę.
Mates, się zdziwiłeś pewno, że z kałacha ma, nie?
No, trochę podejrzane było to, że chciał odjechać ode mnie. Ja myślałem, że mu strzelę po oponach i na tym się skończy, nie?
No.
A tutaj <laughs> wyskakuje z kałasznikowem. Oczywiście ja byłem przygotowany.
A, czyli były, miałeś w pogotowiu broń, nie? Nie, nie szedłeś tak na, na chillaucie.
No nie, no tak, strzelałem mu do opon, więc
Mhm.
pilnowałem go uważnie.
Nie, no dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Nie, da, nie daliśmy się zaskoczyć, że tak powiem.
Strzały, słyszę strzały.
Gdzie, gdzie?
Nie wiem, brzmiały jakby z lewej strony, po, od strony dróżki.
No też słyszałem.
A ty, Bartek, słyszałeś coś?
Też słyszałem, nie wiem, z której strony.
Dobra, zachowajcie czujność. Zachowajcie czujność. O, słyszę strzały.
Kogoś w lesie widzę.
W lesie błyski widzę, błyski widzę w lesie.
Ja też.
Jeszcze nie widzę.
Ja widzę, widzę. O, nie mam kompasu, nie, nie potrafię ci powiedzieć kierunku.
Jasna cholera.
Ale to jest tam po lewej stronie jakby jeziorka. Kolesie biegają z bronią. Jak jest przy drodze, przy drodze kolesie biegali z bronią.
Dobra, ja ich z, tej, z tego miejsca nie widzę. O, widzę, widzę.
Widzę, widzę.
Widzisz kolesia z bronią?
Nie jestem w stanie... O, widzę kogoś.
Obserwuj, ma na razie obserwuj, póki nas nie, może nas nie zauważyli jeszcze. Może do kogoś...
Do nas strzelają.
A może do kogoś innego strzelali?
Dobra, lornetkę wyciągam.
No, no. O, przy, tam dziewczyna stoi, jak trup leży przy ciężarówce cywila.
Są z kałasznikowe uzbrojeni, wyglądają jak rebelianci. Jacyś.
No, no. Jeden ma pistolet. Czają się tam przy dróżce, nie? Widzisz ich? Ja widzę raz, dwa, trzech.
Tak.
Są przy ciężarówce żółtej teraz.
Tak.
O kurde, patrzą się w moją stronę.
Chyba celują w naszym kierunku.
Patrzą się na moją stronę.
No właśnie. Sądzę, że nie ma co się pierdolić, trzeba ich rozwalić.
Jakby się dost... Tak sądzisz?
Tak, celują w naszą stronę. Chyba celują do mnie, kurwa.
Cele nie są jakby do końca potwierdzone.
Tym bardziej, że... O! Jeden z nich wsiadł...
Wsiedli do ciężarówki.
Jeden z nich wsiadł do ciężarówki przynajmniej.
Kurwa, będzie jechał w naszą stronę.
Jeśli ciężarówka dojedzie do szosy, to możesz ją ostrzelać. Wydaje...
Mam czekać, aż się zatrzyma?
Dobra, jest. Yy... Przestrzelić koła.
Przestrzelić koła, przestrzelić koła. O, jedzie w drugą stronę. Kurna, odjechał. Mogę go pogonić łazem.
Nie ma tes. Y, mamy trzymać, mamy utrzymać przejście.
A reszta? O kurwa, strzały.
Strzały!
To ja strzelam.
Teraz ty walisz.
Próbowałem, wiesz, go zatrzymać. Jak te błyski wieczorem mocno widać.
No. Strzelamy do tego, do tej ciężarówki, ale już jest daleko.
Mhm.
Może, ja tutaj nie widzę.
Bo już nie widzę, że widzę, że dziewczyna, dziewczyna stoi przy jakichś zwłokach.
<laughs>
Okej, wsparcie za, przyjedzie za jakieś pięć minut. Jak dojadą, to ja ich tutaj ustawię, żeby pilnowali po prostu przejazdu, a my pójdziemy tam na, na te gospodarstwo albo pojedziemy łazem, najlepiej zobaczyć, co tam się stało, nie?
Już koleś.
Tyle.
To, to nie jest ta ciężarówka żółta?
Kiedy ona kurwa przyjechała?
No nie wiem, tutaj Bartek jej pilnuje.
Chyba nie meldowałem o niej.
Bartek jej pilnuje tutaj cały czas. <laughs> Nie meldował, że przyjeżdża. Ale nie widzę, żeby tutaj coś było. Czysta jest. To chyba jednak nie ta, ale trzeba było, warto było zwrócić uwagę na to, że jedzie tutaj taka ciężarówka. <laughs> Rebelianci przybyli na gospodarstwo i zabili tej dziewczynie ojca, szwagra i sąsiada, jak naprawiali ciężarówkę. I następnie oddalili się w, w kierunku północnym. I powiedziała, że możliwe, że przebywają, tam jest taka opuszczona stodoła, kilkaset metrów dalej w las, nie?
No dobra.
I, i kiedyś widziała jakiś kolesi, że tam się kręcą i możliwe, że oni tam mają swoją skrytkę. I prosiła nas, żebyśmy coś zrobili z tym.
Dobra, no to ten.
O, widzę, widzę, kontakty zaczynają się ruszać.
Miśwaj.
Idą w waszym kierunku.
Kurwa.
Byłem, byłem, usłyszałem strzał i nagle kontakty wyszły po prostu.
O, są, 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 palić.
Otworzyć ogień! Otworzyć ogień!
Idą w naszym kierunku, Bartek.
Nie widzę żadnego. <laughs> Jak zawsze.
Walę granatami.
Widzę, granaty wybuchają. O, jeden, jeden koło mnie wybuchł, kurde.
Tak, widzę. Ostrożnie. Nie widzę ich, kuźwa.
Dobra.
O, są tu! Nie, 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 to jest mi...
Jest, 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 biegnie, biegnie. Dostał.
I cały czas zmniejszajcie dystans.
Dobrze, Bartek, dobrze, dobrze.
Zmniejszajcie dystans.
O, strzela z prawej.
To mój strzelał.
Dobra, dobra.
Zmniejsza, zmniejszajcie dystans cały czas do zabudowy. O, jest, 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 jest jakiś. Dobra, mój go zdjął. Rzucę granat w kier- może są w środku, to spróbuję tak do wejścia mniej więcej dorzucić.
Czekaj jeszcze z tym granatem.
Dobra. Rozkażę kolesiom sprawdzenie stodoły. Co wy na to?
Dobra.
Dobra.
Os- wy zbliżcie się i osłaniajcie ich, jak będą wchodzić. Jak zobaczy, jeszcze się nie ruszajcie, zobacz, będzie zobaczycie ich, jak podejdą i wtedy, wtedy ich osłaniajcie. Dobrze, że, że tak z górki ich podeszliśmy. Dobra, nasi podbiegają, wchodzą.
Widzę. O, strzały.
Strzały było słychać.
W środku ktoś strzela. Ja podchodzę też pod budynek. O, strzelają ze środka.
No w środku jest jakaś akcja.
O, widzę go. O, milicjant go z-, z-, rozwalił.
Kurwa. Ale straciliśmy człowieka. Dobra, wchodzicie, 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 wchodzicie.
Straciliśmy człowieka.
Wchodzicie, wchodzicie. Z Bartkiem.
Gotowy?
Czy, czy, czyścić, czyścicie miejsc, yy, miejscówkę. Taktycznie.
Dobra, Bartek, pod drzwi, pod drzwi.
Pod drzwi.
Chodź, ty wchodzisz. Ja wchodzę na lewo, ty na prawo, dobra? Jak wejdziemy.
Tak?
Na trzy, cztery.
Uwaga.
Gotowy?
Tak.
Trzy, cztery.
Obserwujcie górę, bo tam są sąsieki takie.
Lewa czysta. Patrzę góra, góra jest, wróg.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Trafiony, przeładowuję.
Bartek, osłaniaj go. Ja podchodzę też.
Wychodzi jeden wróg. Zabity.
Szósty zdjęty. Ktoś, ktoś naszego zdjął przed chwilą.
Kurwa, to może ja byłem.
Nie.
Dobra, wchodzę do środka.
Dobra, wchodź. Tutaj mamy dwa trupy. Trzy. No, dwa trupy na schodach na, z lewej strony.
Mhm, widzę, widzę. Ale kurde, dwóch, dwóch ludzi straciliśmy.
Wyżej nikogo nie.
Chciałem zobaczyć, ile mamy do gospodarstwa metrów. O, strzały!
Skąd? Kontakt, kontakt!
Nie wiem gdzie.
Dobra, wycofujemy się, nic nie widać. Wycofujemy się. Na polanie więcej zobaczymy niż w lesie.
Spieprzamy.
Spierdzielamy z powrotem do gospodarstwa i to już. Sprintem. Jestem dziewięć metrów od łaza i go nie widzę.
<laughs> Jakbym tak biegł naprawdę w lesie, to bym się kurna zabił na gałęzi jakiejś.
<laughs> Nie mówiąc już o tym, że... Ko-
A, zajebiście w nocy w lesie.
No jest zajebiście, ale kurczę, jest ciemno tutaj jak w dupie.
o, oświetlę wam reflektorami. Co teraz? Jak teraz?
No dzięki.
Lepiej?
Lepiej. Lepiej zdecydowanie.
Okej, chłopaki, statystyki sprawdź ta.
No, Bartek, masz jakieś?
Co mam?
Statystyki na ekranie.
Statystyki.
Nie.
Przeczytaj nam, jakie masz wyniki statystyk.
On nie ma statystyk.
Nie mam. Mam je na liście.
Nie włączyłem.
On nie ma statystyk?
Tylko w grze. O, teraz czekaj. Nie mam je na liście. <laughs>
Ale jak klikniesz statystyki?
To jest zlikwidowany powstaniec, strzelec, mieszkaniec brązowy, straty Marian, Mieszkaniec.
<laughs> czyli, czyli trzech kolesi sprzątnąłeś, Bartek chyba.
No tak.
Tak?
Ja mam powstaniec, strzelec, strzelec, leśnik. I wszystkie dodat-, wszystkie plusowe punkty.
Czekaj, powstaniec, strzelec, strzelec, leśnik, czyli czterech, dobrze, czyli czterech zdjąłeś terrorystów.
No.
To Bartek zdjąłeś trzech w takim razie. Tak?
To co z tym jednym kolesiem, co dostał? Osiem.
Dwóch naszych dostało.
Ale to chyba, to chyba ci
Tak, to chyba, tak, tak, to ich zdjęli niestety ci, ci bandyci.